Siemaneczko, siemaneczko YouTube, witam Was serdecznie. Dzisiaj przygotowałem dla Was giereczkę pod tytułem Make Way. Wyścigóweczka ściągnięta z Epic Games za free, była przez jakiś czas, teraz jest płatna. Jest to taka gierka, w której mamy pewien jakiś tam samochodzik, który sobie wybieramy. Widzimy go z góry, tak jak kiedyś się to grało, pamiętam za dzieciaka takie giereczki były. Co tu dużo mówić, będzie na pewno się działo. Minusem jest taki, że bardzo mało osób przez sieć gra w tą grę, dlatego ciężko tutaj pograć z kimkolwiek, ale my się pobawimy z botami na średnim poziomie, więc serdecznie Was zapraszam do oglądania. Ok, zaczynamy naszą zabawę. Anglojęzyczna wersja, nie ma tutaj polskiego tłumaczenia. Mamy Online Battle, Local Battle, My Progress, Option, Discord, Exit Games. Troszkę sobie pograłem przed włączeniem tutaj streamu i, że tak powiem, troszkę poprzechodziłem te poziomy. Dobrze, zaczniemy sobie od Quick Match. Będziemy przechodzić to etapami. W skrócie Wam tutaj pokażę, jak to wygląda poziomami. Czekajcie, czy ja się tu nie pogubiłem. Aha. Ok. Zaczynamy od pierwszego takiego poziomu trudności. Oczywiście samych przeciwników też możemy sobie ustawić tutaj poziom trudności. Mam poziom medium. Aha, wszystko tu już zapomniałem. Hard. Dobrze, gramy na średnim poziomie. Bez żadnych tutaj dodateczków, bo oczywiście są tu takie dodatki jak bronie, jakieś tutaj przeszkody. Szczerze nie korzystałem specjalnie z tego. No i tu mamy różne furki. A może sobie tym zagramy, zmienimy sobie kolorek.
Tu jest ciężko pod tym względem, że kamera czasami ucieka i można się pogubić. I tu mamy za zadanie wybrać sobie tor, pyk, jaki chcemy dodać do naszej trasy. I tutaj sobie komputer buduje, a my musimy nadążyć. Nie, nie nadążymy. Tak jakbyśmy chcieli. No i tak sobie tu rozgrywka trwa. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Gramy punktami. W tym pierwszym poziomie jest to, że chronią nas te bandy przed wypadnięciem z toru. W tym trailerze chodzi o to, żeby zdobyć na punktach kontrolnych pierwsze miejsce, ponieważ za to są maksymalne punkty. Kwestia jest tego, żeby dojść do 3000 punktów, jak teraz mam postawione. No, na średnim poziomie jest oczywiście. Tu mamy tą skalę naszych punktów. Jestem drugi, dobra. Lecimy. Cały czas przedłużamy tą samą trasę, aż do momentu zdobycia 3000 punktów. Czasami ciężko właśnie z poznaniem, gdzie się znajdują te zakręty. Dobrze, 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 dobrze. Spróbujemy zagrać online, aczkolwiek chyba mało osób to nagrywa, ale zobaczymy. Ładnie. Teraz zacznę z punktu kontrolnego. Tu trzeba zachowywać czujność. O, jest dym. Zobaczmy. Zabicie czasu może być. Na poważniejsze granie raczej w sumie nie polecam.
Cały czas zaczynamy każdą nową rozgrywkę od trasy, którą pierwszą przygotowywaliśmy i po prostu są to przedłużenia tej naszej obecnej trasy. Z każdym kolejnym wyścigiem. O. Oj, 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 wypadłem. W każdym bądź razie minusem jest to, że właśnie kamera nam ucieka, inaczej nie nadąża i no i to jest problem właśnie czasami, ale na razie prowadzimy coś ze schodami. Zagramy sobie jeszcze, zobaczymy, czy będą jacyś gracze online. Zobaczymy, jaki my poziom prezentujemy na tle innych graczy. Zabrakło. No i tu właśnie jest minus tego, że właśnie jak są te piętra pobudowane na tej trasie, to ukrywają nam nasze auto. I można tutaj popełnić błędy. No lecimy z tematem, panowie. Uwaga. Dobra. Wszystko. Mały włos. Oj, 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 oj. Coś nam nie idzie. No nie dają nam to pomóc. Jeżeli są jeszcze te bandy, to mówię, im wyższy poziom samej trasy, tym no można robić kilka trudne wypadnięcie z toru.
No widzieliście. Robiłem ostatnim wyścigu. Ja wyprzedziłem. Zobaczmy dalej. Śmigamy, śmigamy. O nie. Ale dobra. Zobaczmy tylko, czy mnie ktoś dogoni. Dogrywka będzie. A nie. Okej. Przykro mi bardzo. No niestety. Nie wbijemy się na online battle. No to teraz może wam pokażę ten cały chaos. Bo custom to tak jak my byśmy sobie chcieli tą trasę, że tak powiem, tworzyć na własnych zasadach. Tak tutaj na chaosie jest wszystko. I tu mogę ponieść porażkę w dość spektakularny sposób. Ale na tą możemy się dopiero. Nie znam różnic tutaj tych aut, czy są szybsze, wolniejsze. Nie mam zielonego pojęcia. Tu będę się skupiał przede wszystkim na tym, żeby nie wypaść z trasy. Nie? Masakra. Zobaczmy, co tu wytworzą nasze boty. Ustawiałem pułapki. Właśnie ja nie wiem, jak się ustawia tu pułapki. Masz. Oj, oj, oj. Zostałem sam. Zobaczcie, co tu się dzieje. Kompletnie nie widać, co jest przed nosem. Tu strzelają. Chaos.
A, i te poczucia trzeba zbierać. Tam się kopało, nie? Dobra, ścigamy się laserami. Jest dobrze, mamy już chociaż jeden punkt. Ojeju. Dobra, no to zabawa. Ja pierdziu. Ja pierdziu. Zarabiam. Jest dosłownie chaos, nie? O, Mariola. Dwa boty. W sumie jakby więcej osób tu sobie w to grało, to no, to by było fajnie nawet. Z botami, czy to jest jakaś taka fajna rozrywka, no może się sprawdzić, nie? To jest tak jak w CS-a z botami. Tylko tu faktycznie, no, nie ma forów. Są emocje, proszę Państwa, są emocje.
Dlatego... O, wszystkich złapali. Trzeba hamować. Ja pierdzielę, no już nie, nie? Dobrze. Ajajajajaj. Aha. Szukali mnie, kurde no. No. Ciężko tak. Ciebie nacierają tymi dodatkami. Do tego jeszcze wjedziesz w jakąś przeszkodę, to dużo przypadków. Ale walczymy, walczymy. No. No to jest to właśnie, że człowiek nie wie, gdzie się znajduje ten samochodzik. Nie. Wszystko przegrywam w tym wyścigu, moi drodzy. Nie wiem. Jeden punkt tylko kontrolny. Tragedia. Przedostatnie miejsce. Zaczynamy to samo. O, tak zaczynam jak wtedy. Wszyscy bardzo. Wszyscy.
Dobrze, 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 dobrze. Kurde. No jedzie. Może jak się skupiam, żeby gdzieś coś strzelić, nie zgubię z pola widzenia swoje auto. Ja pierdzielę. Jedziemy w końcu. Właśnie w końcu. Fajnie. Ja pierdzielę. No nie ma szans, nie ma szans tu już. Ja się skupiam. No dobra, dobra, na spokojnie, na spokojnie. Na spokojnie. Kuba, na spokojnie. Ty, no i odleciałem. Ale jaja, ty. Ale ja się przechwaliłem. Skupimy się do startu.
To jest średni poziom, nie? Się terminował. Nie wiem, co tu pierwsze. Drugie mam. Wyciągnąłem to. Okej, moi kochani. Zobaczmy, co tutaj. Przyspieszmy to. O, furka sobie zobaczmy. Jest jakaś tam nowa furka. Nowa skórka. Więc tak to wygląda. Sami zdecydujcie, czy warto, czy nie warto sobie pyknąć w tą giereczkę. I tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcineczku. Na razie.